Cześć! Jestem dziś w miejscu naprawdę magicznym, w projektowanym rezerwacie przyrody Malinów. O tym, co w tym miejscu, w tym lesie jest tak niezwykłego i dlaczego jest to rezerwat przyrody projektowany, opowiem Wam pokrótce w tym filmie. Tydzień temu, jako Podkarpackie Towarzystwo Przyrodników Wolne Rzeki, złożyliśmy do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Rzeszowie wniosek o objęcie ochroną jako rezerwat przyrody obszaru 55 hektarów, takiego właśnie grądu oraz mokradeł, w tym torfowisk, prawdopodobnie przejściowych. Las ten jest resztką, pozostałością po dawnej Puszczy Sandomierskiej, która dawniej wyglądała tak na znacznie większych obszarach. W latach 90. projektowano tutaj rezerwat przyrody Stawy i ten las miał być jego otuliną. Niestety projekt rezerwatu przepadł wraz z administracyjnymi przemianami. Gospodarka leśna przyniosła tutaj pewne zmiany. Część lasu została wycięta w ramach rębni gniazdowych, ale duża część wciąż ostała się i jest w miarę naturalnym lasem nizinnym. Aktualna, mokra wiosna pokazuje, że jest tutaj jeszcze piękniej niż rok temu, kiedy prowadziliśmy inwentaryzację przyrodniczą po to, żeby dowiedzieć się, co tutaj żyje. Za moimi plecami zostawiam jedno z kilku rozlewisk pełne kumaków nizinnych, których szczyt godów przypada właśnie teraz. Przepiękne płazy, bardzo je lubię. Takich rozlewisk jest w tym lesie sporo. Tak samo jak i innych płazów. Są nawet ryby, piskorze, które zamieszkują tutejsze mokradła. Żyje tutaj ponad 80 gatunków ptaków, w tym na przykład bardzo rzadki w Polsce dzięcioł białogrzbiety, który według leśników, wielu innych źródeł w ogóle nie występuje w Puszczy Sandomierskiej. Nie dziwne, ponieważ większa jej część, zdecydowana większość, to nasadzona ręką leśników sosna. A takich fragmentów jak ten ostało się naprawdę niewiele. Z dzięciołów mamy tutaj wszystkie poza trójpalczastym, który związany jest z zamierającymi świerczynami, takimi jak na przykład w Puszczy Białowieskiej lub Karpatach. Poza ptakami, o których można by mówić jeszcze dużo, ale rok temu nie nagrywałem ich, a skupiałem się na ich wyszukiwaniu, obserwacji i notowaniu. Jest też kilka chronionych gatunków roślin naczyniowych, kilka chronionych gatunków mchów, wiele rzadkich grzybów. No, obszar ten naprawdę wyróżnia się bogactwem przyrody wśród lasów, które znam. 55 hektarów to oczywiście bardzo niewiele w skali, nie wiem, nadleśnictwa, gminy, województwa.
W zasadzie pomijalna ilość. Mimo to dla przyrody te 55 hektarów jest bardziej cenne niż 1000 hektarów takiego właśnie sosnowego, nasadzonego przez leśników w rządkach lasu. Między innymi dlatego, że są tutaj piękne, stare drzewa. To akurat dąb przypółkowy. No ale właśnie ta cała mieszanka, te mokradła, ekotony, przejściowe strefy między łąkami a lasem, między stawami rybnymi, które tutaj mamy zaraz za groblą, stawy w Budzie Stalowskiej. To wszystko sprawia, że ten las jest niezwykle bioróżnorodny. A to, że ostały się jeszcze naprawdę stare, wiekowe drzewa, no sprawia, że jest też ostoją wielu gatunków, takich jak ten dzięcioł białogrzbiety, które w innych miejscach po prostu nie są w stanie przeżyć w tych wszystkich stworzonych przez człowieka miejscach. Tego drzewa nie sadził przecież leśnik. I w mojej opinii jest to jeden z najfajniejszych lasów tutaj w okolicy, w Kotlinie Sandomierskiej, w północnej jej części. I dookoła nie ma żadnego rezerwatu przyrody. Nie wiem, 20 kilometrów w żadną stronę nie ma żadnego rezerwatu przyrody. Żaden fragment lasu nie jest tutaj ściśle chroniony. Tym bardziej należy się ochrona takiemu miejscu, dosłownie resztce lasów Puszczy Sandomierskiej, takich jak kiedyś tutaj były. Oczywiście nie jest tak, że wniosek o utworzenie rezerwatu przyrody to pierwsza rzecz, którą robimy dla ochrony tego lasu. Jesienią ubiegłego roku powstawał plan urządzenia lasu dla Nadleśnictwa Nowa Dęba na najbliższe 10 lat. I do tego planu po pierwsze przesyłaliśmy do Biura Urządzania Lasu i Geodezji Leśnej w Lublinie stanowiska rzadkich i chronionych gatunków, które zostały do planu wprowadzone i uwzględnione przy planowaniu zadań gospodarczych, za co bardzo dziękuję Buliglowi, bo fajnie, że dzięki temu zostanie wycięty tylko kawałek lasu. Najlepiej jakby nie zostało wcale, no ale lepszy rydz niż nic. No ale one zostały naprawdę uwzględnione, te nasze informacje. Później na następnym etapie braliśmy udział w naradzie techniczno-gospodarczej w Nadleśnictwie Nowa Dęba i później złożyliśmy jeszcze 10 stron uwag do planu urządzenia lasu do RDLP w Lublinie. Niestety z tych uwag żadna już nie została przez RDLP uwzględniona, a szkoda. Zgłaszamy więc teraz projekt rezerwatu przyrody do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Rzeszowie. Mam nadzieję, że ten projekt przejdzie. Nie wiem kiedy, czy po zmianie władzy dopiero, czy w związku z jakimś innym wydarzeniem, ale mam nadzieję, że nie robimy tego po nic, a dla ochrony tak pięknego lasu, dla przyrody, dla następnych pokoleń, które być może będą chciały zobaczyć jeszcze, jak wygląda prawdziwy las, a będzie to w przyszłości coraz trudniejsze.
Pełną dokumentację projektowanego rezerwatu Malinów, jak i innych naszych projektów obszarów chronionych oraz niektórych, które udało się utworzyć, znajdziecie jak zwykle na naszej stronie wolnerzeki.pl oraz w linku tutaj pod filmem. Jak przystało na każdy porządny, naturalny las, jest tutaj sporo martwego drewna. Tutaj akurat świeże wiatrołomy, wykroty, dlatego te drzewa nie zostały wywiezione podczas prac prowadzonych tu przez Lasy Państwowe jesienią zeszłego roku. I to, że to martwe drewno tutaj jest, jest niezwykle ważne dla organizmów, które tu żyją, i dla różnych owadów, i dla ptaków, które na nich żerują. No taki widok jak tu, gdzie jestem, jest czymś naprawdę pożądanym w lesie. W lesie takim, który jest sam dla siebie, dla przyrody, a nie dlatego, żeby go przerobić na deski. A tutaj z kolei jedno z takich miejsc podmokłych, niewielkie mokradło wcinające się w las. Prawdopodobnie jakieś bardzo stare koryto jednej z rzek, która tutaj dawniej przepływała, bądź jednej rzeki, która płynęła tu wieloma korytami jeszcze w XVIII, XVII wieku. Praca tutaj w terenie to było rok temu około 20 dni w terenie dla czterech osób. Znaczy każda z tych czterech osób była w terenie tutaj, w tym lesie przez około 20 dni. A poza tym jeszcze sporo osób ze stowarzyszenia było parę razy i zawsze jakieś te informacje zostały zebrane. Ja się zajmowałem tutaj głównie ptakami, bo i na tym się całkiem nieźle znam poza hydrologią. To chyba tyle w tym filmie. Wiem, że więcej pokazałem swojej twarzy niż lasu, ale nie wziąłem gimbala. Nie mam za bardzo jak dobrze ponagrywać. A tutaj jeden ze śladów gospodarki leśnej. Wywalił się dąb. Leżał tak już jakiś czas, a niestety zdecydowano się go wyciąć. No więc cóż, to tyle ode mnie na dziś. Dzięki za oglądanie tego materiału i z kanału prowadzącego wodę ze stawu w Budzie Stalowskiej żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.